Trudno byłoby zrobić materiał o rządach Jacka Jaśkowiaka, nie mówiąc o tej inwestycji. O tramwaju na Naramowice można w końcu powiedzieć, że jest w budowie.
Wierzę, że będzie w terminie i na dzisiaj mam takie zapewnienia.
To wszystko niemal sześć lat po pierwszym i dokładnie dwa lata po drugim wyborczym zwycięstwie Jacka Jaśkowiaka. Za drugim razem Jaśkowiak zapewnił sobie reelekcję już w pierwszej turze. Zagłosowało na niego aż pięćdziesiąt sześć procent poznaniaków.
To jest bardzo silny mandat, ale to też jest jeszcze większe zobowiązanie wobec mieszkańców Poznania.
Dziś sprawdzamy, jak idzie mu realizacja wyborczych zapowiedzi. Prezydentura Jacka Jaśkowiaka to nie tylko tramwaj na Naramowice czy przebudowa Świętego Marcina. Lista obietnic, jakie składał przed wyborami, jest bowiem znacznie, znacznie dłuższa. Cały program Jaśkowiaka sprzed dwóch lat liczył, uwaga, ponad sto siedemdziesiąt punktów. Już teraz niektóre udało mu się zrealizować. To na przykład tramwaj na Unii Lubelskiej z nową pętlą przy Falistej. Pierwsza nowa trasa tramwajowa otwarta za rządów Jaśkowiaka.
Jest to inwestycja bardzo ważna, ponieważ będzie też stanowić obsługę komunikacyjną dla terenów, które tutaj są w okolicy.
Miasto zgodnie z zapowiedziami między innymi zróżnicowało też opłaty w strefie parkowania, wydaje więcej na badania profilaktyczne dla mieszkańców, a nowo urodzonym dzieciom oferuje specjalną wyprawkę. Sporo obietnic Jaśkowiaka, jak choćby przebudowa Placu Kolegiackiego, jest dopiero w toku, z tym że trasa na Naramowice i wiele innych inwestycji miało być gotowych już w poprzedniej kadencji.
Moim zdaniem lepiej nie być takim zakładnikiem takich deklaracji, które się składało wcześniej. Lepiej jest coś zrobić dobrze, niż zrobić to szybko.
Ale są też obietnice, których Jaśkowiak już nie zrealizuje. Miasto zrezygnowało na przykład z zapowiadanej od dawna przebudowy kolejnego odcinka ulicy Dąbrowskiego.
Te pieniądze w części musimy przerzucić do modernizacji ulicy Wierzbięcice, bo ona jest bardziej przygotowana.
Znów w planach miasta nie ma ulicy Dolnej Głogowskiej, obiecywanej przez Jaśkowiaka już przez dwie kolejne kampanie. Upadły też zapowiedzi budowy Centrum Medycyny Senioralnej oraz Centrum Społeczno-Kulturalnego na Madalinie.
Obietnice prezydenta zostały troszkę urealnione w stosunku do tych z dwa tysiące czternastego, ale z realizacją jest podobnie. Niektóre wiemy, że nie zostaną zrealizowane.
Miejska opozycja wytyka Jaśkowiakowi nie tylko opóźnienia na budowach, ale też jego małe zaangażowanie w miejskie sprawy, za to przesadnie duże w krajowej polityce.
To jego upragniona Warszawa w tej chwili się coraz bardziej na horyzoncie pojawia.
Prezydent przekonuje, że sprawy Poznania idą w dobrym kierunku, choć też przyznaje, że idealnie nie jest.
Ja staram się codziennie, gdy wstaję i gdy idę spać, pomyśleć, czy mogłem w danym dniu zrobić więcej, co należy skorygować.
Jeszcze nie wiadomo, w jakim stopniu plany Jaśkowiaka skomplikuje epidemia, przez którą do budżetu miasta wpłynie znacznie mniej pieniędzy. Mimo że coraz więcej wyborczych obietnic Jacka Jaśkowiaka jest w toku, to zostały mu już tylko trzy lata na ich realizację. I teraz z każdym dniem ten czas będzie mu coraz szybciej uciekać. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.